Ponownie witam wszystkich festiwalowych widzów i właśnie zakończyło się uroczyste otwarcie szóstego Interdyscyplinarnego Festiwalu Sztuk Miasto Gwiazd w Żyrardowie oraz przekazanie klucza nowej pani prezydent, pani Ninie Terentiew, która niestety nie mogła być dzisiaj z nami obecna i w zastępstwie klucz odebrał pan Krzysztof Ibisz.
Dzień dobry. Mam ogromną przyjemność przywitać Państwa na festiwalu, który nie miał prawa się odbyć, ponieważ co roku od 6 lat Artur powtarza, od 5 lat, bo jest to szósty festiwal, powtarza, że w przyszłym roku festiwalu nie będzie, bo nie będzie więcej robił festiwalu bez pieniędzy. Za przysłowiową złotówkę, 50 groszy, 20, różne już padały kwoty. Nie wiem, jak w przyszłym roku. Na razie cieszmy się tym, że festiwal, Interdyscyplinarny Festiwal Sztuk w Żyrardowie Miasto Gwiazd odbywa się w tym roku i w tej chwili właśnie oficjalnie go otwieramy.
Razem z nami na festiwalu i to są te dobre wróżki sceniczne.
Prezydent Festiwalu Sztuk, Interdyscyplinarnego Festiwalu Sztuk Miasto Gwiazd 2014. W jej imieniu odbierze Krzysztof Ibisz. Wspaniała postać. Brawa wielkie.
Odbierze klucz oczywiście.
Zapraszam dyrektora festiwalu z kluczami. Kluczem, przepraszam. Idzie dyrektor. Klucz też idzie? Idzie klucz, dobrze. Teraz tak, Krzysztofie, ja wiem, że masz piękną marynarkę, ale też jest taka tradycja, trudno. Musisz zdjąć marynarkę, zapraszam wolontariuszkę z koszulką. To taka procedura też nasza, my to tak trochę happeningowo podchodzimy. Właśnie, nasz festiwal trochę jest happeningowy, to wszystko się dzieje tak po prostu ad hoc. Prosimy o założenie koszulki. Mam nadzieję, że będę mógł osobiście przekazać drugą koszulkę pani dyrektor. Tak. To teraz mamy wash and go, czyli dwa w jednym. Krzysztof Ibisz też już jest naszym wolontariuszem. Proszę bardzo. No i poproszę Barta. Dwa słowa, żeby przekazał dyrektor festiwalu klucze.
Bardzo prosimy dyrektora festiwalu Grzegorza Dobrowolskiego o uroczyste wręczenie kluczy Krzysztofowi Ibiszowi.
Panie Krzysztofie, przypadło mi w zaszczycie przekazanie tego klucza na pańskie ręce z uprzejmą prośbą przekazanie pani dyrektor Ninie Terentiew.
Proszę Państwa, bardzo, bardzo dziękuję. Od razu powiem Państwu, że to jest dla mnie podwójny zaszczyt, podwójne wyróżnienie. Po pierwsze dlatego, że przyjmuję klucze do Miasta Sztuki w imieniu wielkiej mistrzyni telewizyjnej rozrywki, pani dyrektor Niny Terentiew.
Naszym gościem jest polski dziennikarz, prezenter telewizyjny oraz aktor Krzysztof Ibisz. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich, cześć.
Mam takie pytanie, co pan myśli o tym miejscu i festiwalu?
Świetne miejsce, te wnętrza są niesamowite. Ja w ogóle lubię stare fabryki, takie hale fabryczne. To jest najlepsze miejsce do prezentowania sztuki i do dyskusji o sztuce. Idea też bardzo mi się podoba. Sporo poczytałem o festiwalu. Jak zobaczyłem skład rady programowej, no jestem pod wielkim wrażeniem. A ja dzisiaj jestem w zastępstwie, od razu powiem, ponieważ prezydentem tegorocznego festiwalu została pani dyrektor Nina Terentiew, wielka mistrzyni od sztuki telewizyjnej, więc miałem zaszczyt dzisiaj zastąpić panią dyrektor i odebrać klucze do Miasta Sztuki. Ale też przy okazji podziękowałem jako przedstawiciel telewizji Polsat, bo tak nam po drodze właściwie z Miastem Gwiazd, bo telewizja Polsat stoi gwiazdami, my tańczymy z gwiazdami, śpiewamy z gwiazdami, w programie Twoja twarz brzmi znajomo, mamy wielkie seriale z gwiazdami, gotujemy z gwiazdami, także też w imieniu wszystkich pracowników moim samym podziękowałem, że możemy tu być.
No właśnie, moje kolejne pytanie brzmi, to miejsce z pozoru nie wygląda na galerię sztuki, a tak naprawdę tworzy się tutaj coś pięknego. Czy często pan bywa w takich miejscach?
Często bywam, Wiktorio, bo śledzę wszystko właściwie, co się dzieje w sztuce, też realizuję. Dzisiaj też jesteśmy z kamerą, żeby to pokazać całej Polsce, co tu się ciekawego dzieje. I ja uważam, że takie hale, takie wnętrza są najlepsze do prezentowania sztuki. Można ją kontemplować. I cieszę się, że ta fabryka została przerobiona nie tylko na klub, chociaż bardzo ładny ten klub oglądałem, ale także na miejsce, gdzie można rozmawiać o sztuce i tą sztukę pokazywać.
Rozumiem. Jak wiadomo, wielokrotnie pan prowadził gale finałowe Miss Polski oraz w zeszłym roku Miss Polski Nastolatek. A akurat tak się składa, że kończącym wydarzeniem naszego festiwalu jest Festiwal Piękna i wybory Miss Ziemi Żardowskiej. I takie pytanie, co mógłby pan poradzić naszym kandydatkom, żeby wygrały te wybory, żeby były, nie wiem, uśmiechnięte?
Trudno mi powiedzieć, <laughs> co mam poradzić kandydatkom. Prowadziłem półfinały wyborów Miss Polski Nastolatek w tym roku w Kozienicach, które też tutaj współpracują z festiwalem, bo widziałem, że pan burmistrz był. I jeżeli dobrze pamiętam, ale proszę mnie poprawić, że dziewczyna z Żardowa zajęła drugie miejsce. Tak? Drugie? No to dobrze pamiętam.
Tak. Pierwsza wicemiss, tak, dokładnie.
Pierwsza wicemiss, tak, czyli drugie miejsce.
Myślę, że to w każdej dziedzinie, gdzie trzeba wystąpić, pokazać siebie, czy to jest program telewizyjny, czy to jest scena, czy wybieg nawet dla modelek, to najważniejsze jest to, czego wszyscy szukają. Różnie to można nazwać. Można to nazwać osobowością, można nazwać talentem, można nazwać jakąś siłą przebicia się przez tą szybę telewizora do widzów, czy przez szybę kamery. I to jest chyba najważniejsze, czyli nawet tutaj przewodniczący festiwalu powiedział, że najważniejsza jest to właśnie tak zwana osobowość, czyli to, co mamy w środku i żeby to móc pokazać. Osobowość to jest to, ale nie ma rady, bo albo to mamy, albo tego nie mamy.
No właśnie, uprzedził Pan moje kolejne pytanie, bo chciałam się spytać, co Pan najbardziej sobie ceni w kobietach i co najbardziej przykuwa Pana uwagę. Ale jeszcze chciałabym się spytać o festiwal. Czy...
Ale nie tylko osobowość, oczywiście osobowość też i w kobietach, i mężczyznach, ale zarówno w kobietach, i mężczyznach przede wszystkim mądrość. Mądrość, która bierze się z doświadczeń, z wiedzy o świecie, z ilości przeczytanych książek. Tu dostałem, proszę, książkę Śpiewak i cisza, pan Jerzy Jankowski dał mi tutaj z radia. Okazuje się, że Polacy nie czytają książek, 60% w ogóle żadnych nawet półstronicowych tekstów nie czyta, tylko przekaz jakiś wideo. Cieszę się, że dlatego, że pan prezydent Bronisław Komorowski zaczął akcję czytania i w tym roku czytamy Sienkiewicza, dzisiaj to się zaczęło. No może będzie jakaś taka właśnie chęć czytania książek. Może będziemy więcej książek kupować, bo nie kupujemy, nie chodzimy do bibliotek. Takie są statystyki, nie mówię o państwu.
No ja również mam taką nadzieję. Mamy też nadzieję, że zwiększy się liczba osób, która będzie przychodziła na takie festiwale jak te. Ale jeszcze mam takie pytanie, czy wróci Pan do nas? Czy na tyle Panu się tutaj podoba, że będzie Pan z chęcią wspominał i wracał?
Z przyjemnością oczywiście, jeżeli dostanę zaproszenie, to w przyszłym roku na pewno będę, jeżeli tylko czas pozwoli.
No dobrze, w takim razie dziękujemy bardzo dla Państwa. Krzysztof Ibisz.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam, cześć.